Witajcie kochane, zapraszam Was dzisiaj do krótkiej praktyki na relaks, kiedy czujecie się zmęczone albo zestresowane, albo kiedy po prostu przychodzi weekend i macie ochotę na chwilę dla siebie, na taki relaksujący dla Was czas, to to będzie dobra praktyka. Zaczniemy od świata górnego. Ćwiczenie G cztery, kreacja. Mam zdolność nieograniczonej kreacji, tworzę rzeczy oryginalne i niestandardowe rozwiązania. W świecie ziemskim materializuję syntezę energii nieba oraz zasobów przodków. Rozstaw stopy na szerokość kolców biodrowych, nadgarstki na nadnercza, czubek głowy do sufitu, wydłuż kręgosłup, weź wdech i wydech. I teraz połącz kolana, stopa flex, zrób delikatny skłon i z wdechem wspinamy się na palce i kierujemy miednicę do tyłu i do góry. Z wydechem opuść piętę, wyprostuj się. Wydłuż kręgosłup. Wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. I druga strona. Połącz kolana, stopa flex, delikatny skłon i z wdechem wspinamy się na palce, kierujemy miednicę do tyłu i do góry. Wydechem opuść, wyprostuj się, odstaw stopę. Wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. I jeszcze raz połącz kolana, stopa flex, zrób skłon i wspinamy się na palce z wdechem. Pamiętaj o miednicy. I z wydechem opuść piętę, wyprostuj się, odstaw nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. Druga strona, łączymy kolana, skłon i z wdechem wspinamy się na palce. Kieruj miednicę do tyłu i do góry, łokcie do przodu. Wydechem opuść. Wyprostuj się, odstaw nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnienie. Jeszcze po razie na każdą stronę. Połącz kolana, stopa flex, skłon i z wdechem spięcie na palce, miednica do tyłu i do góry. Wydechem opuść piętę, wyprostuj się, odstaw nogę. Wdech, miednica do przodu, łokcie mocno ciągną do przodu, czubek głowy do sufitu. Z wydechem rozluźnij. I ostatni raz. Połącz kolana, zrób skłon i z wdechem wspinamy się na palce.
Trzymaj chwilkę i z wydechem opuść piętę, wyprostuj się, odstaw nogę, wdech, miednica do przodu, wydech, rozluźnij. I teraz przejdziemy do kolejnego ćwiczenia, do świata średniego. Ćwiczenie S dwa, obfitość. I afirmacja. Żyję w rozkwicie obfitości i dostatku. Posiadam łatwość pokonywania trudności i przyciągania dobrobytu. Śmiało korzystam z zasobów świata. Życie hojnie obdarza mnie tym, co najlepsze. Rozstaw kolana na szerokość maty albo po prostu szerzej niż biodra. Nadgarstki, tak jak wcześniej, na nadnercza. Czubek głowy do sufitu, łokcie mocno do przodu. Wydłuż kręgosłup, weź wdech i wydech. I teraz popatrz w lewo, odłóż prawy policzek na matę. Ręce szeroko do boków. Przenieś ciało do przodu, odłóż klatkę piersiową, odłóż policzek, odłóż ręce do boków. Biodra pozostają uniesione nad matą, pozostań chwilkę i wracamy. Przenieś tułów do tyłu, odłóż jeszcze na chwilę policzek, ręce szeroko na boki, spody dłoni patrzą do nieba i nadgarstki na nadnercza, do góry, do środka i wdech i wydech. I jeszcze raz, druga strona. Teraz popatrz w prawo i odłóż lewy policzek. Odkładamy dłonie, ręce szeroko do boku. Przenieś, przenieś ciało do przodu, odłóż klatkę piersiową, ręce do boków, spody dłoni patrzą na sufit. Oddychaj, pozostań chwilkę, rozluźnij się. I wracamy. Przenosimy tułów, przenosimy ręce do boków. I nadgarstki wracają na nadnercza, do góry, do środka. Wdech i wydech. I jeszcze raz spójrz w lewo, odłóż prawy policzek, ręce do boków. Spody dłoni patrzą na sufit. Przenieś tułów do przodu, odłóż klatkę piersiową, ręce do boków, policzek na macie, biodra nad matą. Oddychaj.
I wracamy, przenieś tułów do tyłu. Jeszcze raz odłóż klatkę piersiową i ręce. I nadgarstki na nadnercza. Do góry, do środka. Spójrz teraz w prawo i odłóż lewy policzek. Ręce na boki. Przenieś tułów do przodu. Ręce do boków, klatka piersiowa na macie, biodra nad matą. Głęboki wdech i wydech. I powrót. I nadgarstki na nadnercza. Do góry, do środka. Wdech i wydech. I jeszcze po razie na każdą stronę. Spójrz w lewo, odłóż prawy policzek, ręce do boków. Przenieś tułów do przodu. Klatka piersiowa na matę, ręce na boki, biodra nad matą. I wracamy. Ręce na boki, klatka piersiowa na matę i nadgarstki na nadnercza. Do góry, do środka. Wdech i wydech. I teraz spójrz w prawo, ostatni raz odłóż lewy policzek na matę. Dłonie szeroko, spody dłoni patrzą na sufit. I jeszcze raz przenieś tułów do przodu, odłóż klatkę piersiową, ręce do boków. Wdech i wydech. I wracamy. Przenieś tułów do tyłu, ręce do boków i nadgarstki na nadnercza. Do góry, do środka. Wydłuż kręgosłup, łokcie mocno ciągną do przodu, wdech i wydech. I przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. S cztery, wewnętrzna radość. I afirmacja: moje życie jest pełne wewnętrznej radości, beztroskiej zabawy i swobodnej twórczości. Łączą mnie przyjazne relacje z młodszym pokoleniem. I tutaj również rozstaw kolana szerzej niż biodra, nadgarstki na nadnerczach. I zaczynamy od pierwszej nogi. Postaw nogę na palcach, po skosie i zrób wykop. Praca noga.
Wydłuż kręgosłup, wdech i wydech. Tak samo na drugą stronę. Noga po skosie, na palcach i kopniak. I wraca noga. Czubek głowy do sufitu, łokcie do przodu, wdech i wydech. I jeszcze raz noga po skosie, kopniak i wraca noga. Wdech i wydech. Druga strona, noga i kopniak i powrót. I weź wdech i wydech. I jeszcze raz noga i kopniak i powrót. Oddech i noga po skosie, wykop, wraca noga. Plecy proste, wydłużony kręgosłup, wdech i wydech. I jeszcze raz noga i kopniak i powrót i głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz noga i kopniak i powrót. Czubek głowy do sufitu, wdech i wydech. I przejdziemy do ostatniego ćwiczenia. Świat dolny, ćwiczenie D sześć, ochrona i odpuszczenie. I afirmacja. Mam moc ochrony najbliższych oraz moich zasobów materialnych. Jednocześnie potrafię odpuścić kontrolę i poddać się prądom życia. Wiem, kiedy powiedzieć nie. Zaczynamy w pozycji wyjściowej świata średniego, kolana szerzej niż biodra, nadgarstki na nadnercza, kręgosłup wydłużony, wdech i wydech. I będziemy schodzić do świata dolnego. Zaczynamy od automasażu pod pachą, pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka. Łokcie szeroko, klatka piersiowa otwarta, weź wdech i wydech. I dłonie spływają na ramiona, schodzą się łokcie. Pochylamy się do maty, wędrujemy na łokciach do przodu, łączymy nadgarstki, wydłużamy szyję, dłonie spływają z ramion. Wydłuż kręgosłup, biodra pozostają uniesione nad matą. Wdech i wydech. I teraz będziemy odkładać dłonie do pączka na macie, jedna dłoń na drugiej. I przenieś dłonie do przodu, odłóż klatkę piersiową, odłóż brodę swobodnie na matę, tak żeby głowa była luźna. Biodra cały czas uniesione nad matą i pozostań, oddychaj.
Zrelaksuj się w tej pozycji, ale nie opuszczaj bioder. I wracamy na łokcie do pozycji wyjściowej, świata dolnego. Kręgosłup wydłużony, głowa wyciągnięta, wdech i wydech. I jeszcze raz odłóż dłonie do pączka na macie, jedna dłoń na drugiej. Przesuń dłonie do przodu, łokcie lekko do boków, klatka piersiowa na matę i odłóż brodę. No i pozostań chwilę. Głęboko, spokojnie oddychaj. Zwracaj uwagę, żeby biodra nie opadały. Wracają ręce, wracamy na łokcie. Jeszcze raz wyciągnij się w pozycji wyjściowej, wydłuż kręgosłup, szyję, nadgarstki połączone, biodra uniesione nad matą. Wdech i wydech. I jeszcze raz odłóż dłonie na matę. Przesuń je do przodu, łokcie do boków, klatka piersiowa na matę. Broda swobodnie odłożona na matę. I oddychaj. I wracają ręce, wracamy do pozycji wyjściowej, wydłużamy kręgosłup. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I wracamy łokciami do tyłu, podnosimy się, masujemy, dłonie wracają na nadnercza. Kręgosłup wydłużony, łokcie ciągną do przodu, weź wdech i wydech. I dziękuję Ci za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że czujesz się po niej zrelaksowana. Jeśli tak, będzie mi miło, jeżeli podzielisz się tym w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnych filmach.